Cześć, siemanko, z tej strony DragonOnesi i dzisiaj nagrywam, my, y, znaczy nagrywam odcinek y, właśnie z naszego Minecrafta, naszej serii pierwszej, więc no. O, kupiec tutaj jest. A, co? Co? Co robi? A, ognisty, ta rafa kolorowa. Okej. A w ogóle jest to napis full? Chyba jest, tak, jest. No. Mm. W ogóle już troszkę pograłem i mam już ten lód, więc robię dalej to. Bo po wykopaniu znów tutaj wróciłem i teraz se tutaj właśnie to zrobię. Mogłem już tam zrobić, ale nie wiem, co mnie wzięło. Dobra, niech będzie tutaj wszystko postawię, skrzynki. No, to tak podstawą. Tutaj żadnych. Och. Będzie chyba ten odcinek krótki, nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale może akurat się poszczęści mi, że zrobię go idealnie długo. Okej. Okay.
Dobrze. Będę musiał wytrzasnąć gdzieś łódki takie. Skórzane nawet mogą być. Wezmę tutaj, żebym się respił. A nie. No to mogę się przespać. Dzień. Już tak szybciej minął. Jakby co to golema nie zabijam. <coughs> Ojej. Mm, no dobra. Hmm. Ja chyba wam mówiłem, że tutaj będzie wielka... Ten... Miejsce, no dobra. Pójdę gdzieś, pozbieram dużo drewna i tutaj. Więc zrobię. I powiększę farmę tą. Jak już jest gdzieś tak, no dużo będzie. Bo tutaj ma być bardzo dużo jedzenia, bardzo dużo, żebyśmy mogli, żebym mógł żyć. Co to? A, góra. Góra lodowa. Może wy tam widzicie, o, tamte niebieskie. I tam pomiędzy nimi coś tam jest, ale tam jest góra i drzewo, które wygląda jak, no, wiadomo co. Hmm. Albo wam powiem, jak posterunek tych pillagerów. Co? Nazwa. Hmm. Hmm. Dobra, później zrobię tutaj taki park. Fajny. Tutaj będzie tak ładnie, tutaj tak, no. Nie będzie starożytnie, bo w innym moim serwerze mam starożytnie, może będzie akurat w innym sezonie. Czyli wam to, ale tutaj będzie tak, no wiadomo jak, no, hmm. Nowożycko. Dobra. U was troszkę widać jakby miało skos, ale patrzę w, patrzę w górę. Tak, a, będę musiał.
Yy, dobra. Bu... Dobra. Zaczynam budować ten. Dzięki temu. I tutaj chyba będzie gdzieś mój dom. Właśnie tak planuję. Na razie będzie taki malutki, ale później będzie duży. Tak w moim drugim serwerze moim, którym ja z innymi gram. Właśnie hmm, zastanawiam się, czy czasami nie chcecie, żeby, no, chcieli. Chodzi o to, czy będziecie chcieli nadal tamtą wioski, wioskę popatrzeć akurat. Jejku, czemu ja tak ca cały czas tak dziwnie mówię? O, drzewko jakie ładne. <laughs> No. To drzewo będzie święte. To będzie centrum. To będzie życie. Dobra, już mi odwala czasami. Chyba. Nie wiem. O, wiesz, jak nie zabijam go. On też jest święty. Bo on jest z drzewa. Dobra, już mi od, odbiło już kompletnie, dobra. No. Ej, no. Kabel mnie atakuje. Jejku, no nie atakuj mnie, kablu. Nie pomiataj mną. Dobra, te drzewka będą też fajnie wyglądać tutaj gdzieś. Taki będzie dużo. Dobra. Osiem, o. Mam nadzieję, że się wyrobię z nagrywaniem. Bo się boję, że się nie wy... No, wiadomo co.
Taki klocek. Tutaj i tak, jak będzie brzydkie albo ładne, to i tak to zostawiam na później. Bo tutaj będzie taki wielki magazyn. A później nawet, nie wiem, czy możesz być, nie wiem co sobie. Jakaś dalej się nagrywa. Okej. Czyli się nie martwić. Już. Choć no, troszkę tak. Dobra, niech będzie drugi odcinek taki później. Albo nawet teraz jakby. No, czemu ja muszę... Już się przestraszyłam, że coś tutaj tak pływa. Dziwnego, jakiś potwór. Nowy. A przypomniałem sobie teraz, że gramy na Peaceful. Później będzie. Jakby był normal, to ja bym się zdziwił. Będę musiał to jeszcze oświetlić. Dobra, tutaj już nie będzie tak. Tutaj. Jakbym miał łopatę, wszystko by dobrze poszło. Szybciej, na pewno. Dobrze. Skończone już jest. Muszę tutaj do tego... O. Jeszcze tam. No dobra. To później. Aha. Mogę.
Kto tutaj postawił ten blok? Taki lewitujący. Mm. Dobra, niech będzie, że tutaj będzie na łowienie ryb. Że będzie można tutaj łowić.